Dokładnie, tędy szły odchody. Ostatni raz podczas trwania tego projektu Mati w podróży. Cześć, dzień dobry, ja jestem Mateusz i to jest 99 z moich 100 szczęśliwych dni. Zapraszam. O Jezu, nic mnie nie widać. Dotarliśmy już do Janowic Wielkich. Po przestudiowaniu mapy w pociągu, ten tekst jest trochę zapożyczony, pozdrawiam autorkę. Po przestudiowaniu mapy w pociągu z Janowic Wielkich ruszamy na wycieczkę. Ruch jak na Marszałkowskiej. Myślałem, że większość trasy spędzimy na słońcu, dlatego załatwiłem sobie kapelusik, a okazuje się, że będziemy szli przez las. Ale jest stylowy, także ponoszę, bo jestem za niego odpowiedzialny. Po wyczerpującym 5-godzinnym spacerze dotarliśmy do ruin zamku. Czekajcie, tu wzięła gdzieś tabliczka. Dotarliśmy do zamku Bolczów. Trochę akrobatyki. Moi kochani, weszliśmy nie wiem gdzie, ale do nie wiem, co to jest. Prawdopodobnie był to ściek na kibel i właśnie brodzimy w gównie. Prawdopodobnie był to ściek i brodzimy właśnie w odchodach, ale te odchody były tutaj jakieś 1000 lat temu, więc luz. Drodzy telewidzowie, tam najprawdopodobniej jest Śnieżka, ale nie mamy pewności. Zespół Exotic już umiera, ale nie chcemy wyjść na miękkie fujary, dlatego idziemy dalej, bo dziewczyny twardo idą w górę, a my byśmy już chcieli wracać. Telewidzowie, jestem na Krzyżnej Górze. Za chwilę umrę, ale mi się udało, wszedłem. Brawo ja. Mateusz, ale jak to, że już jesteś w domu? Żadnej przebitki z powrotu? Przepraszam, ale naprawdę byliśmy tak wycieńczeni, że nie miałem już siły nic nagrywać. Mała zapowiedź, jutro odcinka nie będzie. Mateusz, ale jak to? W setny dzień nie będzie odcinka? No co ty? No tak, imprezę zaczynamy dość późno, więc odcinek pojawi się we wtorek.
Załóżmy, że tego loka przez cały dialog nie było. Tymczasem to wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. Widzimy się już pojutrze. Trzymajcie się, cześć!